Ta historia jest oparta na prawdziwych wydarzeniach, w których delikatna dziewczyna została schwytana przez prawdziwych oprawców. W pierwszych minutach filmu zatytułowanego Eden widzimy faceta otwierającego bagażnik swojego samochodu. W tym momencie słyszymy kobiecy krzyk. Po chwili orientujemy się, że w bagażniku jest związana dziewczyna. Desperacko próbuje się wydostać, ale facet każe jej się uspokoić i obojętnie zamyka bagażnik. Następnie pokazano nam wydarzenia, które miały miejsce dzień przed porwaniem. Widzimy magazyn taksydermii, czyli miejsce pracy dziewczyny, którą widzieliśmy w bagażniku. Wyrzuca śmieci i puka do drzwi, zapraszając przyjaciółkę na zewnątrz na pogawędkę. Jej koleżanka wręcza dziewczynie fałszywy dowód osobisty, co jest dla nas wskazówką, że dziewczyna przebywa na wsi nielegalnie. Potem widzimy ojca dziewczyny wychodzącego na zewnątrz i wręczającego jej piękny pierścionek jako prezent na zakończenie szkoły. W sklepie pomaga ona mamie uporać się z problemami z kasą fiskalną. Tutaj dowiadujemy się, że dziewczyna ma na imię Yoon Jae, a sklep z wypchanymi zwierzętami to ich rodzinna firma. Dziewczyna prosi o pozwolenie na pójście z koleżanką do baru. Tam wypijają kilka koktajli, a Yoon Jae zauważa zaciekawione spojrzenie faceta w mundurze strażaka, siedzącego przy jednym ze stolików. Dziewczyny podchodzą do niego, przedstawiają się i rozpoczynają flirt. W pewnym momencie przyjaciółka dziewczyny odchodzi i zostawia Jay sam na sam z facetem. Nazywa się Mario. Piją i rozmawiają, po czym strażak oferuje dziewczynie podwózkę do domu. Zatrzymują się po drodze i zaczynają się delikatnie całować. Nagle Mario mówi, że musi wykonać telefon i spieszy do pobliskiego samochodu. Jay wyczuwa coś podejrzanego, podnosi odznakę strażaka i widzi, że jest fałszywa. Przerażona wybiega z samochodu, ale Mario natychmiast ją łapie. Przychodzi ranek. Miejscowy szeryf udaje się na posesję jednego z właścicieli ziemskich. Tam widzi, jak właściciel ziemski rozmawia z innym szeryfem z sąsiedniego okręgu. Rolnik pokazuje im ciało, które znalazł w wąwozie. Była to dziewczyna z elektroniczną bransoletką aresztu domowego na nodze. Nagle jeden z szeryfów chwyta za broń i masakruje swojego kolegę oraz rolnika. Wracamy do Jay i widzimy, jak siedzi w ciężarówce wraz z kilkoma innymi dziewczynami. Dziewczyna dostrzega czerwone plamy na podłodze. Widzi, jak ktoś świeci jej latarką w twarz i słyszy kobiece krzyki. Jay budzi się w pokoju przypominającym magazyn. Leży na pryczy skuta kajdankami z mężczyzną siedzącym obok niej. Następnie kobieta w białym fartuchu robi Jay jakiś zastrzyk. Wygląda na to, że to rodzaj pigułki nasennej. Kobieta wyjmuje aparat ortodontyczny z ust Jay, myje ją i zakłada elektroniczną bransoletkę na jej nogę. Dziewczyna budzi się i widzi, że w pokoju oprócz niej są jeszcze inne dziewczyny. To miejsce wygląda jak więzienie dla kobiet. Jest wiele pokoi, w każdym mieszkają młode dziewczyny. Wszyscy noszą takie same ubrania, a na nogach mają elektroniczne bransoletki. Naczelnik, który jest szeryfem, który odebrał życie swojemu koledze i miejscowemu rolnikowi, przynosi więźniom skrzynkę kociąt i zaprasza ich do wybrania zwierzaka, którym się zaopiekują. Dziewczyny wybierają kocięta dla siebie. Jay nie wychodzi z pokoju. Słyszy, jak dwóch mężczyzn rozmawia o jej aktach osobowych. Jeden z nich wchodzi do pokoju i wyjaśnia dziewczynie zasady. Myj się 2 razy dziennie, bądź posłuszna i nie sprawiaj kłopotów. Dają jej również nowe imię – Eden.
Następnego dnia wszystkie dziewczyny biorą prysznic. Jedna z nich wręcza im testy ciążowe. Potem przychodzi kobieta w białym fartuchu, żeby zbadać dziewczyny. Każdej z nich podaje jakiś zastrzyk. Mężczyźni ustawiają dziewczyny w szeregu i wybierają kilka z nich, w tym Jay. Każą im przebrać się w lateksowe kombinezony, a potem gdzieś je zabierają. Dziewczyny trafiają do domu pełnego kamer. Tam wszystkie dziewczyny zostają przykute łańcuchami i wychłostane batem. Jay gorzko płacze, siedząc obok swojej współlokatorki. Jej nowa przyjaciółka nuci piosenkę, by ją pocieszyć. Następnego dnia dziewczyna ponownie przebiera się i udaje się w nowe miejsce. Jeden ze strażników grozi dziewczynie i żąda, by uśmiechnęła się do nowego klienta. To nieprzyjemny, otyły starzec. Kilka minut później naczelnik słyszy krzyki mężczyzny. Wpada do pokoju i widzi klienta leżącego na podłodze. Wygląda na to, że Jay ugryzła go dokładnie w czułe miejsce. Strażnik rusza w pogoń za dziewczyną. Ona przychodzi na podwórko, gdzie widzi kilka odpoczywających i rozmawiających kobiet i błaga je o pomoc. Ale mężczyzna dogania ją i powala na ziemię, mówiąc zszokowanej kobiecie, że jest policjantem, a ta dziewczyna to kryminalistka. Za karę Jay zostaje skuta kajdankami i musi spędzić całą noc w wannie wypełnionej lodem. Minął już cały rok. Jay przyzwyczaja się do nowego życia i zaprzyjaźnia się z inną dziewczyną o imieniu Priscilla. Dowiaduje się, że jedna z dziewczyn pracuje dla szefów. Nazywa się Swietłana i jest najwredniejszą ze wszystkich więźniarek. Ta dziewczyna jest jedyną osobą, której pozwolono zatrzymać na zawsze swojego kotka. Ponadto nosi pierścionek Jay, ten sam, który dostała od ojca jako prezent z okazji ukończenia szkoły. Dowiadujemy się, że Jay ma już 19 lat, co jak na dziewczynę z taką pracą to całkiem sporo. Priscilla mówi przyjaciółce, że dziewczyny uważane za stare po prostu znikają. W tym momencie ktoś zabiera Priscillę i wyprowadza ją. Dziewczyny zostają zabrane na kolejną imprezę. To miejsce jest pełne bogatych starców, którzy są gotowi zapłacić za dziewczyny ogromne sumy pieniędzy. Jeden z nich przebywa z Jay w intymnej atmosferze. Dziewczyna flirtuje z nim i nazywa siebie Eden. Spełnia wszystkie jego zachcianki. Po zmianie zmęczona dziewczyna zostaje odwieziona z powrotem. Odłamuje obcas swojego buta i chowa go pod ubraniem. W nocy Jay atakuje Swietłanę i żąda, by oddała pierścionek, który dostała od ojca. Dziewczęta rozpoczynają bójkę. Do pokoju wchodzą strażnicy, a jeden z nich zmusza dziewczynę do połknięcia pierścionka. Jay ze łzami w oczach robi to, co powiedział, a następnie proponuje mężczyźnie, aby wziął ją jako swoją asystentkę. Mówi, że mogłaby prowadzić dokumentację, czuwać nad innymi dziewczynami i być jego wsparciem we wszystkim. Mężczyzna początkowo wybucha śmiechem, ale potem przyjmuje jej propozycję. Na jednym z przyjęć prosi Jay o pomoc w księgowości, a ona wykonuje dobrą robotę. Ale pojawił się nowy problem. Kilka dziewczyn uciekło. Jay zgadza się pomóc sprowadzić je z powrotem. Z biegiem czasu Jay zaczyna zastępować Swietłanę. Odbiera telefony, sprząta dom, myje podłogi, składa ubrania, zajmuje się księgowością i za to może już nie pracować z klientami.
Kierownik ostrzega dziewczynę. Jeśli ktoś pyta przez telefon o ceny, to na pewno jest policja, a takiego zlecenia nie można przyjąć. Po chwili naczelnik zabiera Jay do domu jakiegoś mężczyzny, aby dać dziewczynie kolejny zastrzyk. Następnie uczy naszą bohaterkę jazdy i opowiada jej o biznesie. Jay próbuje go uwieść, ale on ją odpycha. Potrzebuje tej dziewczyny do innych celów. W tym samym czasie inny naczelnik, ten, który jest szeryfem, prowadzi seminarium na temat nielegalnych substancji. Nagle dostrzega detektywów, którzy przyszli go przesłuchać. Rzecz w tym, że GPS ustalił lokalizację zaginionego szeryfa i rolnika, przez co został on jednym z podejrzanych. Tymczasem w domu z uwięzionymi dziewczynami Jay odbiera dziwny telefon. Kolejny klient składa zamówienie i nagle pyta o cenę. Jay zdaje sobie sprawę, że to policja, ale nikogo o tym nie informuje. Następnego dnia strażnicy postanawiają pozbyć się ciał dziewcząt, które z różnych przyczyn nie mogły przeżyć nocy. Wśród nich jest również Swietłana. Jay idzie razem z nimi. Wsiadają do łódki i płyną na środek jeziora, gdzie wrzucają wszystkie dowody do wody, a potem w spokoju łowią. Nagle jeden ze strażników postanawia pozbyć się swojego partnera. Jay przygląda się temu z przerażeniem. Mężczyzna mówi, że tak mu nakazała siła wyższa. Następnego dnia on i Jay zabierają kolejną dziewczynę do klientów. Dom jest pełen mężczyzn. Dziewczyna oparzyła sobie rękę o kuchenkę, a jeden z nich opiekował się dziewczyną, myjąc jej oparzenie pod bieżącą wodą i przyciskając serwetkę do rany. To Mario, ten sam strażak, który kiedyś ją porwał i wepchnął do swojego bagażnika. Jay idzie do łazienki i znajduje pokój pełen dziecięcych łóżeczek. Słyszy kobiecy głos i widzi swoją przyjaciółkę, Priscillę. Dziewczyna jest w ciąży i mówi, że dobrze się nią tutaj opiekują. Jednak Jay zdaje sobie sprawę, że dziecko jej przyjaciółki nie może spodziewać się niczego dobrego. W drodze powrotnej naczelnik podejrzliwie przygląda się dziewczynie. Jay wyznaje, że widziała pomieszczenie, które wygląda jak szpital, więc jest przekonana, że sprzedają niemowlęta. Mężczyzna chce, aby nasza bohaterka udowodniła mu swoją lojalność. W tym celu żąda, aby Jay zabiła dziewczynę, którą zabrali do klientów. Szlocha i prawie to robi, ale w ostatniej chwili naczelnik zabiera jej rękę i delikatnie ją obejmuje. Dziewczyna zdała egzamin. Wracają do środka. Jay widzi, że jeden ze strażników został zakuty w kajdanki i umieszczony w wannie z lodem, tak jak kiedyś zrobili to z nią. Zostaje potraktowany młotem. Zdają sobie sprawę, że miejsce zostało odnalezione przez policję, a dziewczyny pilnie przygotowują się do przeprowadzki. Muszą pakować pudła i palić zbędne rzeczy. Uwięzione dziewczęta są przewożone dużymi samochodami. Jay wybiera dla siebie fałszywy paszport. Wszyscy muszą lecieć do Dubaju. Jay uświadamia sobie, że ma teraz ostatnią szansę na ucieczkę. Kiedy jej naczelnik jest w łazience, ona spryskuje jego lówkę niebezpiecznymi chemikaliami, które znalazła w szafie. Mężczyzna zaciąga się trującymi oparami i traci przytomność. Jay siada obok niego i czeka, aż przestanie dawać oznaki życia. Potem odcina mu elektroniczną bransoletkę z kostki, bierze torbę z pieniędzmi i udaje się do domu Mario.
Jay próbuje wynegocjować wolność Priscilli, ale Mario odmawia jej pomocy, nawet za olbrzymie pieniądze. Dziewczyna prosi o pozwolenie przynajmniej na spotkanie z przyjaciółką. Mario zgadza się, ale żąda, aby Jay wyjęła wszystko z kieszeni. Rzecz w tym, że sprytna dziewczyna ukryła za plecami strzykawkę z niebezpieczną substancją. Dziewczyna robi Mario ostatni zastrzyk w życiu i szybko udaje się do Priscilli. Mówi przyjaciółce, że jej dziecko zostało sprzedane i błaga ją, by się stamtąd wyniosła. Dziewczyna zaczyna strasznie płakać. Wyjeżdżają ciężarówką jednego ze strażników. Jay znajduje przy drodze budkę telefoniczną i dzwoni do swojej matki, po raz pierwszy od dawna słysząc jej głos. Teraz ma szansę na szczęśliwą przyszłość. Co myślicie o podsumowaniu? Daj lajka, jeśli i ty martwiłeś się o los tej dziewczyny. I zasubskrybuj kanał, aby jako pierwszy zobaczyć kolejne fajne podsumowania. Wszystko, co robimy, robimy dla was.